Cześć, z tej strony Kamila Ziemann, jestem dietetykiem klinicznym i od kilku tygodni nagrywam dla Was podcasty. A dzisiaj opowiem o medytacji. Dlaczego dietetyk będzie opowiadał o medytacji? Po pierwsze, sama stosuję i widzę bardzo pozytywne zmiany. Jestem osobą dynamiczną, mocno żywą, także zawsze twierdziłam, że medytacja nie dla mnie i myślę, że moja droga będzie ciekawa. A chcę też opowiedzieć o medytacji dlatego, że widzę, jakie korzyści przynosi w gabinecie. Osoby, które są zestresowane, które nie mogą sobie poradzić ze swoimi emocjami, które są przytłoczone, gorzej reagują na dietę, też ciężej im zmienić nawyki żywieniowe i w momencie, w którym zaczynają się luzować, zaczynają pracować nad swoim kortyzolem, adrenaliną, czyli na przykład zaczynają chodzić na spacery, czytać więcej książek, niektórzy zaczynają szydełkować, co też jest pewną formą medytacji. Inni zaczynają medytować i przynosi to bardzo pozytywne efekty. Dlatego właśnie dietetyk Wam opowie trochę o medytacji. Dzisiaj dowiecie się, jak medytować, jak ja zaczęłam medytować, co medytacja daje. I opowiem o jednym, no o dwóch badaniach. O dwóch badaniach, ale prowadzone przez tą samą kobietę. Nie będę opowiadać o szeregu innych, ponieważ badań w związku z medytacją jest bardzo dużo. Nie chcę też Was zanudzać, także ruszajmy. Na początku zacznę od badań, żeby tak zacząć ogólnie, a dopiero później przejdę do swojej historii. Bardzo ciekawe badanie zostało wykonane przez Sarę Lazar i tych badań, właśnie to jest to, co chciałam powiedzieć, że były dwa badania, ale pierwsze badanie było wykonywane przez 8 tygodni i Sara wzięła dwie grupy. W pierwszej grupie były osoby, które średnio medytowały 30 minut, niektóre medytowały 25, inne 40 minut dziennie, średnio pół godziny dziennie. W drugiej grupie nikt nie medytował.
Następnie wszyscy zostali przebadani rezonansem. No i co tam się wydarzyło? Osoby, które medytowały, zwiększyły grubość kory w hipokampie i to jest taka część mózgu, która jest związana z pamięcią, ale też ze samoświadomością, w podejmowaniu decyzji wykonawczych i ten obszar się zwiększył i był bardziej aktywny. W drugiej grupie to się nie pojawiło. To wszystko zostało udokumentowane w skanach mózgu. Do tego ta Sara twierdzi, że kora mózgowa, może inaczej to powiem. Kora mózgowa kurczy się wraz z wiekiem. I to nie Sara twierdzi, tylko to jest już przebadane i potwierdzone, że tak jest. A Sara twierdzi, że osoba, która ma 50 lat, ale która medytuje i najlepiej właśnie w okolicach pół godziny dziennie, może mieć tą samą ilość istoty szarej w korze, co osoba 25-letnia. Także mózg się tej osoby nie starzeje. Ale szukałam jeszcze, czy były wykonane badania na ten temat właśnie przez Sarę i nie. To jest tutaj bardziej takie twierdzenie na podstawie badań, które wykonała, a wykonała jeszcze drugie badanie na osobach, które nigdy nie medytowały. I zrobiła to samo. Znowu podzieliła ich na dwie grupy. W pierwszej grupie przez 8 tygodni średnio każda z osób medytowała 30 minut, w drugiej grupie nikt. I tutaj były nawet większe wnioski, no bo osoby, które nigdy nie medytowały i nagle zaczęły, to miały większe zmiany w mózgu. Tam była zmiana w tylnej korze. Nie pamiętam dokładnie, jak w tym badaniu jeszcze było dokładnie opisana ta tylnia kora, ale myślę, że akurat w tym podcaście to wystarczy. Jest to miejsce, które jest związane z poczuciem własnej wartości i tutaj zaistniały zmiany. Również poprawiła się grubość lewego hipokampa, który, tak jak już tutaj wspomniałam, bierze udział w uczeniu się, w poznawaniu, jest związany z pamięcią, w podejmowaniu decyzji wykonawczych, to co już było w poprzednim badaniu, ale zwiększył się również pień mózgu, to może mieć związek z emocjami i zmniejszyło się ciało migdałowate, które jest odpowiedzialne za odczuwanie stresu.
Dlaczego akurat wybrałam te badania? One są najlepiej opracowane pod kątem neurologicznym. Trzeba też pamiętać, że jest brak dowodów na to, by stawiać taki jednoznaczny wniosek, że medytacja jest jedyną przyczyną omówionych różnic i ciężko znaleźć badania, które byłyby rzetelne, takie, na których też inni naukowcy wyciągali wnioski, a te badania są często powtarzane, często są opisywane i pod kątem neurologicznym, zwłaszcza właśnie dzięki temu, że pani Sara brała rezonans po badaniu i analizowała skany mózgu. Za długie jest to zdanie, już nie pamiętam początku. To właśnie dzięki temu uważam, że to badanie jest jedno z lepszych, dlatego poruszyłam jego temat w podcaście. Ale jeszcze, co ciekawe, trafiłam na artykuł naukowy, który był o tym, że mamy jednak małą ilość badań, jeżeli chodzi o medytację. Fakt, są one bardzo często jednolite, podobne wnioski, ale tych badań cały czas nie jest za wiele. Trzeba też pamiętać, że mogą być różne różnice, że mogą być różnice wyjściowe między grupami medytujących i niemedytujących. Na przykład każdy może mieć inny poziom uważności albo temperamentu, co też tutaj może mieć znaczenie później przy wynikach, no bo osoba o mniejszej uważności może zupełnie inaczej zareagować i jej mózg również na medytację, którą prowadzi, a osoba, która z natury jest spokojniejsza. Ale to, co badania potwierdzają, co zostało ładnie nazwane i sobie też to zapisałam, żeby nie pomylić się, to jest ciekawe, bo będę o tym opowiadać, że jest to odczuwalne podczas medytacji. Medytację podzielono na 4 fazy. Pierwsza faza to rozproszenie.
Tutaj można było dodać rozproszenie myśli. Druga faza to świadome rozproszenie, czyli zwracamy uwagę na to, że o, dlaczego ja o tym myślę, co mam kupić w Lidlu. Trzecia faza to reorientacja uwagi, czyli nie, odsuwam tą myśl, teraz skupię się na oddechu. I czwarta faza, wznowienie skupienia, czyli już takie wejście w ten oddech i skupienie się na oddechu. No właśnie, jak już mamy te fazy i trochę nakreśliłam, jak to mój mózg, tutaj ładnie naukowo nazwane, ale też nakreśliłam to, jak mój mózg to nazywa, to może teraz troszeczkę praktyki. Jak to jest, od czego ja zaczęłam i w ogóle skąd to się wzięło. Do mnie ta medytacja przychodziła powoli, gdzieś usłyszałam w jakimś nagraniu, ktoś mi coś powiedział, gdzieś przeczytałam i tak powoli myślałam nad tym, a może spróbuję. Ale ja, która ma milion myśli, idę z psem i planuję, nie wiem, najbliższe dni, zajęcia dzieci, obiad, zakupy oraz plany na weekend. Ja teraz mam się wyłączyć i nie myśleć? No nie, to nie przy moim charakterze. Ale gdzieś mnie tak cały czas kusiło, czytałam o medytacji, jak dużo daje dobrego i trafiłam kiedyś w książce na taką propozycję: zacznij od 2 minut. Słuchajcie, to jest genialne. Zacznij od 2 minut. Cokolwiek chcecie robić brzuszki, zacznij od 2 minut. Chcecie się uczyć angielskiego, a zacznij od 2 minut, ale codziennie. Chcesz czytać książkę, ale cały czas mówisz, że nie masz na to czasu, a zacznij od 2 minut. Przeczytasz dziennie 2 strony, no to po 30 dniach będzie już 60 stron przeczytanej książki. Być może po 3 miesiącach będziesz mieć przeczytaną całą książkę, a od 3 miesięcy nie przeczytałaś, nie przeczytałeś niczego. Także te 2 minuty, no to jest strategia taka właśnie dla mnie. Przeczytałam też, że warto medytować rano, dlatego że umysł jest bardziej spokojny i mimo tego, że medytuję już 3 lata, ponad 3 lata, to ja cały czas medytuję rano.
Chyba tylko kilka dni, może 5, może 10. Medytowałam wieczorem, w trakcie dnia to nie wiem, może 3 razy, ale zawsze medytuję rano i faktycznie zgadzam się z tym, że rano umysł jest spokojny, bardziej skupiony i może jest troszeczkę łatwiej, na pewno jest takie ciekawsze wejście w ten cały intensywny dzień, w którym jesteśmy często przebodźcowani. Także jeżeli jesteście osobą dynamiczną, przemyślcie, czy nie zacząć od porannej medytacji. Na pewno trzeba to sobie tak w głowie poukładać, żeby przyjąć, że to jest proste i ma być jak najbardziej proste. Czyli przyjmijcie wygodną pozycję. Raczej nie polecam leżenia, bo można zasnąć. Raczej dobrze by było usiąść. Nie musi być to nie wiadomo jaka pozycja lotosu, po prostu usiąść, zamknąć oczy. To jest jedna z form, bo form medytacji jest wiele. Ja Wam opowiem o mojej, czyli zamykam oczy, po zamknięciu kieruję wzrok na czubek nosa, tak, jak już mam zamknięte oczy, to kieruję wzrok na czubek nosa i zaczynam głęboko oddychać. Staram się skupić na oddechu. No dobra, no ale co z tymi myślami? Przypomnę te 4 fazy. Rozproszenie, czyli tak. Biorę głęboki wdech, wydech, no i już jestem po tam, nie wiem, 5 wdechach i wydechach i rozproszenie, czyli chyba nie przelałam na ZUS. <laughs> I myślę, dobra, jak skończę, to muszę zobaczyć, czy ja zrobiłam ten przelew. Ale zaraz świadome rozproszenie, czyli widzę to, że się rozpraszam. Kamila, masz teraz kilka minut medytacji, odsuń tą myśl i skup się na oddechu. No i wchodzi faza numer 3, czyli faza reorientacji uwagi. Także łapię tą myśl i odsuwam sobie na bok. I znowu faza numer 4, czyli wznowienie skupienia i znowu skupiam się na oddechu. Brzmi prosto, nie? <laughs> Ale to nie jest takie proste, bo po chwili, aha, trzeba zakupy zrobić. Zaraz, zaraz, to kto dzisiaj pojedzie po te zakupy? Przecież ja tam na śniadanie nic nie mam. I znowu na nowo.
Także to nie jest takie łatwe, ale tu się nic nie dzieje, tak właśnie ma być. Możecie sobie wyobrazić, że te myśli to są takie przelatujące chmurki, czyli łapiecie tą myśl, czyli łapiecie tą chmurkę i wyobrażacie sobie jakiś tam koszyk i wsadzacie tą chmurkę do koszyka. Albo widzicie, nie wiem, przejeżdżający samochód i to jest wasza myśl i odprowadzacie go na bok i znowu macie czysto przed oczami. Oddech. Jeszcze co może Wam pomóc, to liczenie oddechu. Tylko jak będziecie liczyć 1, 2, 3, no to przecież my to znamy od lat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, w nocy Was wybudzą. Ale spróbuj policzyć od 20 do 10. 20, 19, no trzeba się bardziej skupić. I tutaj jest już wtedy większe zaangażowanie, nasze wliczenie oddechów od 20 do 10 i tak w kółko. I dzięki temu można bardziej się skupić i faktycznie mniej myśleć. Oczywiście, tak jak już mówiłam, to są moje przemyślenia, moja praktyka, moje pomysły. A form medytacji jest wiele. Można medytować z otwartymi oczami, patrzeć przed siebie. Można medytować patrząc na ścianę. Można chodzić i robić medytację chodzoną. Ja zaczęłam od 2 minut i zaczęłam w sposób, o którym Wam opowiedziałam. Teraz już moje 2 minuty zamieniają się na 15 minut i bywa tak, że dzwoni mi budzik, bo właśnie może to też jest istotne, a o tym nie powiedziałam, że ustawiam sobie budzik, po ilu minutach chciałabym kończyć medytację. Dzwoni budzik i czasami sobie myślę, już? Przecież cały czas jakieś myśli mi napływały. Jeszcze raz. I zapętlam. Ja widzę wiele pozytywów, ale nie będę Was zanudzać, bo każdy widzi coś innego. Widzę, że bardziej wyłapuję swoje emocje, potrafię zapanować nad tymi emocjami, potrafię również zapanować nad natłokiem myśli, szybciej podejmuję decyzje, bardziej się skupiam i jestem taka przy sobie i w sobie.
I tego Wam życzę i zachęcam do spróbowania, bo nawet jeżeli uważacie, że to nie dla mnie, spróbujcie 2 minuty przez 10 dni, może przez 2 tygodnie, ale codziennie. I wtedy faktycznie, jeżeli stwierdzicie, że nie dla Was, może i nie dla Was. Nie mówię, że to jest akurat dla wszystkich. Na pewno są osoby, którym to nie pasuje. Ale warto spróbować. Jak już mówicie, że nie dla Was, no to spróbujcie, czy tak naprawdę jest. Ja bardzo polecam. A uwierzcie mi, że gdyby ktoś mi powiedział 5 lat temu, Kamila, będziesz medytowała i będziesz polecała innym tą formę, to bym spojrzała i bym powiedziała, wiesz co, ja idę teraz na krosa, a później idę biegać i to będzie taka moja medytacja, jak sobie sztangą porzucam, a nie będę siedzieć i nie wiem co tam, w ścianę patrzeć, czy myśli odsuwać. No nie, po co? Dziękuję za ten odcinek i słyszymy się w kolejnym.